Siemano, siemano, z tej strony Bozz Workout i dzisiaj 1 listopada 2023 roku zaczynamy mój nowy challenge. W tym filmie podejmuję się wyzwania nowojorskiego maratonu wirtualnego, w którym przy określony czas możemy przebiec 42 km. I event właśnie trwa od 28 października, lecz ja się dopiero zorientowałem, że jest już 1 listopada, a kończy się on 5 listopada, więc dałem sobie dość mało czasu, ale czuję, że będzie to fajne wyzwanie. Jest to event na Stravie. Jak dzisiaj planuję przebiec 15 km lasem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jeżeli pójdzie fajnie, będzie to fajny wyznacznik, a jeżeli nie, coś pozmieniam w planach na przyszłość. Challenge dość trudny, ponieważ jeszcze do szkoły chodzę. Trwa normalnie rok szkolny, więc może być to trudnawe. Wracam późno, ale podejmuję się tego wyzwania. Zainspirował mnie też David Goggins. Przeczytałem jego książkę. Na serio super, polecam. Zachęcam tam, żeby podejmować jakieś trudne wyzwania, z których się jest później dumny, i dlatego ja też się takiego podejmuję, ponieważ wiem, że ono będzie do mnie dość trudne i jak mi się go uda zrobić, na pewno będę bardzo zadowolony. Więc nie ma co więcej gadać, lecimy z biegiem. Siema.
Tak, zanim wystartujemy z challenge'em, to pokażę Wam, co zabieram ze sobą, jak idę biegać, więc pierwsza rzecz to są buty Saucony Ride 15. Kupiłem sobie w tym roku na wakacje, fajnie się spełniają, nie jest w nich zimno podczas biegania, dobrze przepuszczają wilgoć, nie jest w nich za gorąco ani za zimno. Więc tak, następna jest kominiarka. Gdyby było bardzo zimno, to zakładam ją, żeby to ciepło tak bardzo nie uciekało i żebym nie wdychał tak zimnego powietrza. Tutaj jest uchwyt na telefon, który zakładam na ramię, później czapka na głowę, żeby się nie rozchorować, jak się pocę, włosy się robią mokre i żeby po prostu nie być chorym. Później też nieraz ewentualnie zabieram rękawiczki, żeby ręce nie marzły na długich wybieganiach, ponieważ no już jak się biegnie powyżej godziny, to już trochę czuć to zimno. Później bielizna termoaktywna, spodnie i koszulka, które zakładam właśnie pod taki dresik. Są one dość ciepłe, ale też przepuszczają wilgoć i nie jest w nich za gorąco. I później też takie skarpeteczki specjalne do biegania. Są one dość cienkie i nie ma w nich obtarć. Więc tak się prezentuje mój zestaw do biegania w tą porę roku. Więc zapraszam Was do dalszej części materiału. Siema!
Dodatkowo jeszcze dla bezpieczeństwa i komfortu biorę ze sobą kamizelkę odblaskową, która pozwala mi być widocznym, choć w nocy nie biegam po drogach, a po chodnikach, to i tak lepiej mieć coś takiego. I taką małą latareczkę, dobrze leży w dłoni, dobrze świeci, więc bardzo przyjemny gadżet.
Siemano, siemano, z tej strony Bozz Workout, jest 6 listopada 2023 roku i dzisiaj nagrywam zaległe nagranie z 4 listopada 2023 roku. Była to sobota, kiedy udało mi się zrobić 22 km biegiem. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Nawet nie wierzyłem, że uda mi się tyle zrobić. Naprawdę było to duże wyzwanie fizyczne i psychiczne. Stopy były mocno obolałe też, no ogólnie mięśnie też zmęczone, więc było to dość ciężkie, ale gdybym tego nie zrobił, na pewno nie udałoby mi się osiągnąć tego challenge'u. W biegu byłem tak bardzo zmęczony, że po prostu już nie miałem za bardzo siły po prostu nagrywać tego nagrania, więc nagrywam go dopiero teraz, ale naprawdę zmęczenie mocno się na mnie odbiło, ale jeszcze bardziej cieszę się i rozpiera mnie radość, że udało mi się przebiec tyle, bo jakbym pomyślał jeszcze 2 tygodnie temu, to bym nie uwierzył, jakby mi ktoś powiedział, że przebiegłem 22 km poniżej 2 godzin 30 minut. Naprawdę jest to dla mnie imponujące osiągnięcie i dodało mi więcej odwagi i bardziej uwierzyłem w siebie, że może w przyszłym roku jakieś dłuższe biegi niż 10 km, a myślę, że jest to dość bardzo realistyczne. Więc nie ma co więcej gadać, widzimy się na następnym biegu, siema!
Siemano, siemano, z tej strony Bozz Workout, dzisiaj jest 5 listopada 2023 roku i jestem już po moim ostatnim biegu z cyklu wyzwania nowojorskiego maratonu wirtualnego. Udało się dzisiaj przebiec 8 km, jestem naprawdę podjarany, udało mi się zrobić to wyzwanie. Jestem mega szczęśliwy, naprawdę dumny z siebie, a powodem, dlaczego podjąłem się tego wyzwania, był David Goggins, którego książkę przeczytałem, bardzo Wam polecam, Nic mnie nie złamie. Naprawdę ona mnie w głównym stopniu zmotywowała, bo gdyby nie ona, nie uwierzyłbym w siebie, nie przebiegłbym wczoraj 20 km, dzisiaj nie przebiegłbym tych 8, powiedziałbym, że muszę odpoczywać, zregenerować się, a to wszystko jest umysł, naprawdę.
Umysł to jest potęga. Naprawdę, jeżeli w siebie nie wierzysz, to naprawdę o wiele mniej uda ci się. Ja też kiedyś biegałem po 2-3 km zimą w butach, w bluzie. Też nikt nie wiedział. Ja uwierzyłem w siebie. Nawet wtedy jakoś bardzo nie wierzyłem. Ale trochę tej nadziei w siebie pozwoliło mi teraz biegać 10-20 km. Jestem naprawdę zadowolony. Dziękuję Dawidowi Gogginsowi i wam, że to oglądacie. Naprawdę piękne wyzwanie. Zachęcam, naprawdę zachęcam do brania udziału w różnych wyzwaniach, przełamywania swoich barier psychicznych, psychologicznych czy fizycznych. Naprawdę to jest magiczne, robi z ciebie lepszego człowieka. Ja się czuję wspaniale, szczęśliwy, że to zrobiłem, bo jeszcze tydzień temu bym nie pomyślał, że dam radę przebiec ponad 40 km w 5 dni, albo że jednego dnia przebiegnę 20 km. To jest po prostu piękne, więc to by było tyle na dzisiaj. Jeszcze zapraszam Was do podsumowania wszystkich biegów. Omówimy sobie szczegóły, więc trzymajcie się, siema.
Siemano, siemano, z tej strony Bozz Workout. Dzisiaj podsumowujemy sobie to moje wyzwanie nowojorskiego maratonu, które prowadziłem od 1 listopada do 5 listopada, choć wydarzenie już działało od 28 października, lecz wcześniej o tym nie wiedziałem. Więc tak, zacznijmy od tego, że dołączyłem do tego wyzwania, zarejestrowałem się na stronie oficjalnej nowojorskiego maratonu, ponieważ było to wymagane. Nie jest to jak większość wydarzeń na Stravie, gdzie po prostu sobie klikasz, dołączasz, tylko musisz jeszcze dodatkowe konto stworzyć. Więc tak, pierwszy mój bieg to było 13 km. Miałem nadzieję, tak mi się wydawało, że będzie to 15 km. Jak już wracałem do domu, myślałem, dobra, dobiję to 15, ale niestety się nie udało. Średnie tempo też miałem nadzieję, że będzie lepsze, co pokazały następne dni, przy których udało mi się na tym samym tempie naprawdę zrobić lepsze kilometry, a czas jest proporcjonalny do tego tempa, że też nie jest jakiś wybitny. I też odkryłem w tym czasie fajną trasę koło siebie, przyjemnie mi się tam biegło po lesie, ostatnio mi się spodobało, więc naprawdę fajnie. Następny bieg, najbardziej taki wymagający fizycznie, był to bieg 22 km
na którym średnie tempo wyniosło 6,44. Na tym obrazku właśnie widać, że pierwsza część tego wyzwania do maratonu naprawdę słabo mi poszła, bo przy tamtym tempie 6,56 zrobiłem 13 km, a tutaj przy tempie 6,44 zrobiłem ich 22, co uwierzcie mi, naprawdę na tym dystansie, przy tym zmęczeniu, na takich kilometrach robi różnicę. A bardzo jestem zadowolony z czasu, kilometrów też, choć przy biegu właśnie bardzo dobrze mi się biegło i postanowiłem sobie właśnie w tym miejscu tak skręcić bardziej w las i sobie tam pobiec, że fajnie mi się biegło i po prostu czułem się na siłach. A gdybym tego nie zrobił właśnie, to bardzo prawdopodobne by było, żebym nawet tych 20 kilometrów nie dobił, z czego nie cieszyłbym się, ale jestem zadowolony z tego, że jednak wziąłem te dodatkowe kilometry i nie żałuję tego, ponieważ ułatwiło mi to następny dzień, ostatnią już część tego wyzwania, ponieważ wtedy była słaba pogoda, biegłem już w nocy, ciemno, jak widzieliście na nagraniu, wieczorem, więc no już wtedy bym powyżej 10 km nie zrobił, co po prostu nie pozwoliłoby mi na dokończenie wyzwania. Więc przejdźmy do ostatniej części tego wyzwania. To tak, ostatnia, trzecia część. Było już ciemno, ponieważ miałem dużo rzeczy do robienia tego dnia, więc no właśnie było to nocą, nie wybiegałem nigdzie poza mój teren zamieszkania. Było to tak dość blisko mnie. Biegałem sobie po chodnikach z lampką, więc przyjemnie. Miałem skończyć na 7 kilometrach, ale jak wyłączyłem bieg, zobaczyłem, że średnie tempo wynosi 6 minut i 6 sekund. Nie byłem z tego zadowolony. Liczyłem właśnie, że będzie poniżej 6 minut na kilometr, więc postanowiłem polecieć sobie na bardzo szybkim tempie, prawie że sprintem, po prostu dobić poniżej tych 6 minut na kilometr i w ten sposób dał się zrobić dodatkowy kilometr. I pozwoliło mi to po prostu spełnić moje wymagania, które sobie postawiłem. Czas i dystans. Jestem w miarę zadowolony, tak jak mówiłem wcześniej. Gdybym dzień wcześniej zrobił mniejszy dystans, to obawiam się, że właśnie przez to nie dałbym rady ukończyć tego wyzwania, ponieważ no już o tej porze, takim zimnie, już byłoby mi mega ciężko biec powyżej 10 km.
I udało się zakończyć wyzwanie. Jestem z siebie naprawdę dumny, ucieszony. Serio super. Lubię sobie stawiać takie wyzwania, nawet je jeszcze bardziej doceniłem. Czuję się genialnie, odkąd udało mi się je ukończyć. Szukam sobie nowych celów, żeby je ukończyć, bo to jest naprawdę coś, co lubię robić. Co mi się wydawało jeszcze tydzień czy 2 tygodnie temu, że takie wyzwanie to jest coś niemożliwego, naprawdę 20 km przebiec jednego dnia, jakieś niewyobrażalne rzeczy, nigdy wcześniej tego nie robiłem, a tu się właśnie udało. Zainspirował mnie też do tego głównie David Goggins, którego książkę przeczytałem, na serio Wam polecam, Nic mnie nie złamie, naprawdę super lektura, polecam każdemu. Dużo mnie zmotywowała, zmieniła się też moja psychika, liczę, że już na stałe poprawiam swoje życie, nabywam nowe nawyki i czuję się coraz lepiej. Więc to by było tyle na dziś. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie zostawić subika, ponieważ widzę ostatnio, że bardzo mało ludzi przybywa na nasz kanał, mało wyświetleń jest, więc zachęcam Was, jeżeli Wam się podobało, będzie mi bardzo miło. A na dziś to tyle, więc trzymajcie się, siemanko.